Cześć wszystkim! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj spojrzymy na jedno z najbardziej inspirujących przesłań w Biblii. List do Filipian, rozdział 4, werset 13 brzmi: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Jak możemy zrozumieć to przesłanie w kontekście naszych codziennych wyzwań? Chodźmy w tę podróż razem. Apostoł Paweł, pisząc ten list, był w trudnej sytuacji, w więzieniu. Mimo wielu przeciwności losu, pisze o sile, którą można czerpać z wiary. Dla Pawła to było źródło nadziei i mocy. Przez te słowa udowadnia, że nawet w najciemniejszych momentach możemy znaleźć światło. Prosząc o wsparcie Boga, sprawiamy, że stajemy się silniejsi. Dzisiaj to przesłanie ma tak samo ważne znaczenie, jak w czasach Pawła. Żyjemy w świecie pełnym wyzwań. Praca, zobowiązania rodzinne, relacje międzyludzkie. Czasem zdaje się, że wszystko jest na naszych barkach. Jak możemy jednak odnaleźć w sobie siłę do działania? Cytat Pawła przypomina nam, że nie jesteśmy sami. Nasza siła nie wynika tylko z nas, ale także z tego, że czerpiemy wsparcie z naszej wiary, ludzi wokół nas i z samego siebie. Potrzebujesz determinacji, by zdobyć nową umiejętność? Zaczynasz nową pracę? Przypomnij sobie, że wszystko mogę oznacza, że masz zdolność pokonywania przeszkód. Sięgaj po wsparcie od bliskich. Nie bój się prosić o pomoc. Dzielenie się naszymi obawami z innymi może przynieść nam więcej siły, niż myślimy. Pozwólcie, że zakończę pytaniem. Jak możecie wprowadzić te słowa Pawła do swojej codzienności? Jakie wyzwania stawiacie obecnie przed sobą i jakie wsparcie możecie wykorzystać w tym procesie? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach. Chcę usłyszeć wasze historie i inspiracje. Jeżeli podobał się wam ten film, nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi materiałami. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.